Ostatnio przeglądając TikToka natknąłem się na dosyć ciekawy filmik promujący grę The Pride Isle Sanatorium. W grze chodzi o to, że jesteśmy na wyspie, utknęliśmy na wyspie. W sensie nie utknęliśmy, ale jesteśmy na wyspie. Trochę bardzo laguje, ale może dlatego, że dopiero co wszedłem. Może się gra musi trochę rozruszać. Dajmy się jej rozruszać, a ja wam wytłumaczę, o co chodzi. W grze chodzi o to, że jesteśmy w sanatorium i z tego co zrozumiałem, bo ja jestem tylko po filmie, o, już się trochę rozruszało. Tam jest chyba gdzieś sanatorium i na tym sanatorium mamy taki plan dnia, który musimy wykonywać w tym sanatorium, ale w pewnym momencie w planie dnia jest poświęcenie się wodą święconą przez pielęgniarki, chyba, z tego co zrozumiałem. Jak się tą wodą święconą nie poświęcimy, to się zamieniamy chyba w jakiegoś, nie wiem, zombie, który zabija. A my się zombie staniemy po tym chyba jak 4 dni przetrwamy w sanatorium i nas nikt nie zabije. Więc o to tutaj chodzi. Tutaj jest chyba bodajże to sanatorium. Dosyć interesujący most. Kurczę. Gra ma ponoć fajny klimat i o to chodzi. Nie wiem też, czy ja to w ogóle dobrze zrozumiałem, o co chodzi w tej grze. Bo jest też możliwość, że po prostu źle coś zrozumiałem i się dowiemy, o co chodzi teraz w sumie, jak zaczniemy grać w tą grę. Więc my musimy iść, zacząć grać. Coś się tutaj z nami dzieje. Coś się z nami dzieje i to nie wiem, czy to dobrze. Nie mogliśmy skakać tam. To jest już to sanatorium, czy to jest jakieś miasteczko? To chyba jest jakieś miasteczko. Musimy poszukać sanatorium. Bo gdzieś tu pewnie powinno być sanatorium i może wejdźmy sobie tutaj. Da się tu wejść? Coś tam jest. Bardzo ładnie zrobiona jest ta gra. Taka nawet realistyczna jest, można powiedzieć. Tu się coś dzieje, widzicie? Gdzie mamy iść w ogóle? O, to jest pytanie. Może tam, na tamtą wyspę. Udałbym się na tamtą wyspę, bo to chyba mi się wydaje jest jakieś miasteczko, które po prostu jest na tej... Takie lokalne miasteczko po prostu na tej wyspie. Więc ja bym się O, co to jest? Idziemy stąd. Jakiś sklep święty. Dobrze, nie wiem, co to jest za sanatorium i nie wiem, czy chcę wiedzieć, jakie to jest sanatorium. Dobrze, chyba musimy się wrócić, tak mi się wydaje.
No nie wiem, czy to nie jest sanatorium tamto. Musimy znaleźć prawdziwe sanatorium, bo tutaj przecież no... Tu się coś z nami dzieje, znowu nie możemy skakać. Jakaś moc. Gdzie jest to sanatorium, kochani? Może jednak jest tam? Może jest jeszcze wyżej. Dobrze, chodźmy tam jeszcze raz. A może na tą wieżę pójdźmy, bo wszyscy jakby idą tam, a ja bym poszedł właśnie tutaj, bo... Tutaj mamy taki komunikat, że musimy słuchać Holly, czyli takiej pielęgniarki właśnie w tym sanatorium. Cały czas musimy jej szukać. I czekajcie, i co to jest guide? Guide. Nie wiem, co to jest guide, ale jest na wschodnim skrzydle. Coś jest na wschodnim skrzydle, reszty nie zdążyłem przeczytać. Pilne bilety. Wschodnie skrzydło. To idziemy tutaj. Nie wiem, gdzie jest wschód, gdzie jest zachód, bo ciężko się zlokalizować. Jaki wstyd. Dobrze, idziemy. Mam czwórkę z geografii. Na koniec roku, więc nie mówcie, że jestem zły jakiś przecież. Dobrze, jak dla mnie powinniśmy iść po prostu tam. Musimy poszukać tego, bo już szukamy tego 5 minut, a naprawdę nadal nie wiemy, gdzie to jest. Musimy iść tam, gdzie idą inni ludzie, żeby się dowiedzieć, gdzie to jest, to sanatorium. Może za chwilę się zapytamy kogoś na czacie, gdzie jest sanatorium. Tu coś jest, jakby trochę są łóżka, możemy spać jakby tutaj. A na dole coś jest? Jest jakaś dziewczyna. Dobra, a możemy wyjść stąd? Nie możemy stąd wyjść. Może to jest jakiś domek, może to są takie domki tych ludzi. Pacjentów. Ale na tym filmie, na TikToku wyglądało to inaczej. Cóż, możemy z tego zrobić całkiem interesującą serię. Więc jeżeli byście chcieli, to zostawcie dużo łapek do góry, ale tu coś jest ciekawego. O kurczę, pacjenci nie mogą wyskakiwać. Nie możemy wyskakiwać, musimy uważać na siebie. No dobrze, ale nie możemy cały odcinek szukać przecież sanatorium, musimy je w końcu znaleźć, prawda? Musimy znaleźć. Zaraz się zapytamy tych ludzi, gdzie to jest w ogóle, bo mieliśmy trafić na jakąś wyspę, prawda? Tu są schodki.
I tu coś jest, proszę bardzo. Musimy uważać, bo nie możemy się zabić, prawda? Tu jest jakaś ścieżka, więc ja bym się udał tą ścieżką. Okej. Mamy tutaj kolejne domki, ale ścieżka idzie jeszcze wyżej. Mamy tutaj taki domek. No dobrze, pójdźmy może jeszcze dalej. Tak, tu piszę sanatorium tam, dobra. Jest chyba jakiś Pride Event. Trochę nie pasuje do gry, ale okej, niech będzie. Czyli sanatorium jest jednak tutaj, dobra. I bardzo dobrze. Że sanatorium... Tylko trochę taka dziwna droga do tego sanatorium, trochę taka straszna. Dobrze, idziemy za tym typem, na pewno nic nam się nie stanie, jeżeli pójdziemy za nim. Przynajmniej zlokalizowaliśmy w tym odcinku sanatorium. Wiemy, że musimy iść tą ścieżką. W ogóle duża jest ta mapa, ładna jest ta mapa też, że jest taka wypasiona, można by rzec. A ta pani gdzie ucieka? Gdzie ta pani ucieka? Fajny ten las jest w ogóle takie ten... Tak z taką profesjonalną grą się nawet może kojarzyć to. Ładna ta gra. Tylko sanatorium nadal nie zostało zlokalizowane przez nas. Musimy iść ewidentnie tutaj cały czas. Jakiś wodospad tutaj, proszę, no kurczę. Normalnie ten. Był taki film kiedyś na Netflixie, Sanatorium Strachu. Też taka droga była, a ten film nie polecam go, nie podobał mi się. Aha, to tu, dobra, to tu, dobra. Zlokalizowaliśmy sanatorium. Ono jest tutaj. I wygląda w taki oto sposób i... Ja nie mam panele solarne, czy nie? <laughs> Co to jest? Ale dziwne. Nie kojarzy mi się z tym, ale okej, dobra, zobaczmy. Idziemy, dobrze. To jest ewidentnie jakiś szczegół, musimy się tam dostać. Już odcinek trwa 8 minut, więc już jest takiej normalnej długości jak normalny film na YouTubie. A my dopiero teraz zlokalizowaliśmy sanatorium. No dobrze. Chciałbym chociaż raz zobaczyć, chciałbym dzisiaj w tym odcinku, chciałbym zobaczyć, o co tutaj chodzi. Więc tak. I tutaj mamy nazwę chyba tej gry. Tak, The Pride Isle Sanatorium. Dobrze, więc idźmy. Tutaj mamy... Okej. Jesteśmy. Jakieś obrazy są. Może byśmy się udali do swojego pokoju. Jak my mamy w ogóle pokój. Tutaj jest dużo ludzi, więc ja bym się udał po prostu tutaj. Bo ewidentnie o coś tutaj chodzi, skoro jest tak dużo osób. Może my musimy tu być jakby. O, hey, I'm from Poland.
Hej. Me too. <laughs> Dobra. Hej. Napiszmy to samo co ona. I'm from Poland. A kurczę, coś mi się tu zrobiło. Czemu mi się taki ukośnik zrobił? No dobrze, chodźmy. Gdzie jest ta dziewczyna? Gdzie jest ta dziewczyna, co była z Polski? Idźmy tu. Wszyscy idą, tu będziemy robili to, co inni robią. Nie wiem, co robimy, ale trzeba chyba to przeczytać, a ja nie wiem, co to znaczy. No dobrze. Chyba nie zrozumiemy zbytnio, o co chodzi w tej grze. Ale wszyscy są... O nie! <gasps> Ej, proszę bez przekleństw. <laughs> Mhm. <laughs> Czemu oni skaczą wszyscy? To sanatorium jest niedostosowane pod niektórych pacjentów. Dobrze, idźmy za ludźmi, którzy są z Polski. My jesteśmy też z Polski, to my musimy coś... Czemu tu jest tak ten dziwnie? Zanika nam widoczność. Wzrok nam zanikł. Halo, okuliści, gdzie wy jesteście? O. Nie wiem co... Dobrze. Nieważne. Ta pielęgniarka powinna być polska. Nie możemy robić sobie wycieczek. I coś z wodą. Nie wiem, co musimy zrobić, ale bądźmy z Polakami. Polska górą. Tu balkon jest.
I pada deszcz. Klimatycznie, gdyby nie te światełka takie dziwne. Dobrze, nie wiem, o co chodzi, ale się gubię tutaj w tej grze. Dziwnie się zaczęło robić. Idźmy do Polaków. Gdzie byli Polacy? Zauważyliście, że Polacy naprawiają tą grę? Jakieś, nie wiem, co my musimy, jakieś słoiki. A tu co się stanie, jak klikniemy jeden? Mamy świecę. Nie wiem, co ta Holly pisze do nas, ale niech ta Holly nie pisze do nas, bo my musimy zlokalizować słoiki. Nie wiemy. Zapytajmy Polaków, co musimy robić. Co mamy robić? Zapytajmy. Nie mogę pisać? Czemu nie mogę pisać? Jestem głodny trochę. Co mamy robić? Muszę się zapytać. Co o ładnie? Proszę mi napisać, co mamy robić, a nie o ładnie. Może mi pisze. Zaraz wracam. Ja się zapytałem, co mamy robić. Oni mnie mają w dupie. Zaraz stąd idziemy. Idziemy zaraz z tej gry, co my mamy tu robić w ogóle. Jakieś musimy zlokalizować te słoiki, no ale gdzie te słoiki? Może ja nie ogarniam angielskiego i o coś innego chodzi. Complication. Się zaczęło robić. Dobrze. Ona mówiła, żebyśmy nie robili tripów, a my sobie zrobimy trip po całym sanatorium. Może chodziło o to, że mamy nie wychodzić. A co jest za tym? Tutaj mi nie działa ten shift clock. <laughs> Widzicie? Dziwne. Dobra, idziemy dalej. A tutaj możemy wejść? Zaczęła się robić... Jakieś uniformy musimy i że codziennie są te... Że są obiady. Ale... Kurczę, zaczęliśmy się gubić po tym <laughs> sanatorium trochę. Dobra. Co oni robią?
Tu nie byliśmy jeszcze. A tu ładnie jest. O, patrzcie, biegną. Przestraszyłem się go. Wszyscy biegną tu. Ale na cholerę tu biegną wszyscy. Idziemy na dół tak jak wszyscy. Aha, no chyba ten coś musi zrobić. Tak, bo gracze są pielęgniarkami też. Gracz może być pielęgniarką. Tu jest po jakimś dziwnym języku. Rosy to pewnie różowy. Sarele? No to, a tu P są te ramki kolorów, no to będziemy wiedzieli. Dobra, idziemy tutaj po ten sanatorium. Jest łóżko. Możemy się położyć. Interesujące, nie powiem. Ale nas to nie interesuje. Idziemy dalej, idziemy dalej, kochani. Tu jest też jakiś pokój, może to jest nasz pokój. Jakiś czas się zrobił. O nie, jakiś czas, coś musimy zrobić. Tu nie ma nikogo, idziemy tam, gdzie byli dużo, dużo ludzi, idziemy do holu. Ładny obraz. Idziemy do głównego pomieszczenia. Pewnie macie ze mnie bekę, bo ja jeszcze nie ogarniam gry, ale niedługo będziemy ogarniali grę. Musimy się nauczyć, możecie napisać w komentarzu, o co chodzi tutaj, jak w to graliście. Ale wszyscy chyba idą na górę. Tak mi się wydaje. Ta, wszyscy tu są. To zostańmy tu. Żeby przeżyć. Nie wiem, dziwna ta gra. Trochę. Bo musimy ją załapać, musimy ją zaczaić, prawda? Z każdą grą tak jest. Więc musimy tutaj, wiecie. Damy radę jeszcze, na spokojnie. 6 sekund zostało do czegoś, nie wiem czego. Cyk. I się zrobiło coś. Chyba jedzenie. Czy nie? Bo tutaj. No dobrze, kochani, zakończmy na dzisiaj odcinek. Napiszcie w komentarzu, o co chodzi w tej grze, to nagramy drugi. Widzimy się jutro o 16:00. Bye.